Siemanko w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj jesteśmy w Rebirth Champions X. Jak widzicie, koło mnie jest gracz top 1 i dzisiaj od niego pożyczymy pety na aż 2 godziny i zobaczymy, czy uda się nam wbić topkę. Gościu top 1 i zobaczcie, jaka przewaga jest. Prawie trzykrotna nad top 2. Także musi mieć niezłe inwentory. Pożyczy mi swoje najlepsze pety. Jak widzicie, ma raz, dwa, trzy, trzy topki ma pierwsze miejsce i druga topka jest na ostatnim. Okej, także nieźle. Przejdźmy do trade'a od razu. Jak widzicie, mamy parę osób na serwerze, także będzie też friend boost, także elegancko. Myślę, że przejdziemy do trade'a i zobaczymy, jakie pety on ma tak naprawdę. Dobra, zobaczymy, co za pety ma. Okej, tutaj macie trade'a. Jak widzicie, dałem za pożyczenie mu 1000 tokenów i dostaliśmy takie pety. Zobaczcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć petów za sezon. Tutaj jakiś Halloween Immortal w ogóle, co ma 2,98 SP mocy. To jest crazy w ogóle. I tak to się teraz prezentuje aktualnie. No powiem wam, że to potężnie wygląda. Dobra, myślę, że odpalimy sobie potki od razu. Do klików damy na 2 godziny. Dobra, do gemów. Cyk, cyk, cyk. Do rebirthów oczywiście. I do laka też sobie weźmiemy. Zobaczymy od razu, czy mamy jakieś specjalne jeszcze mi zostały. Mam 5 razy kliks. Dobra, to bierzemy od razu 3 też. Aktualnie mamy 150 DD mocy z rebirthów. Ustawiamy sobie rebirthy. Zobaczymy, na jakie tutaj są najlepsze. Myślę, że weźmiemy sobie ten o. Już mamy 325 DD mocy. Także bardzo ciekawie. Dobra, klikamy sobie na auto rebirthy, które tu można wziąć. Weźmiemy sobie te 10 DD. Tutaj good luck nam gościu pisze. Dobra, zobaczmy, ile brakuje do topki. Wejdźmy sobie tutaj na środek, na spawna. Ok, rebirthy. Zobaczmy. Top 100 ma 6.72 TDD. To jest do zrobienia, wiecie? To jest do zrobienia, możemy wbić tą topkę. I myślę, że to się może udać. Dobra, zobaczmy sobie Halloween upgrade'y. Jakie mamy jeszcze? Czy mamy wszystkie? Nie mamy wszystkich. Możemy sobie kupić click multiplier na pewno.
To odda. Damy jeszcze jeden. Jeszcze jeden można. Ok, jeszcze jeden. Wymaksujemy? Tak, uda się wymaksować, także elegancko. Chyba nam nic potrzebne na razie stąd. No i dobra, myślę, że możemy sobie otwierać jajka. No i co? UPDATE zrobimy za 30 minut. Mamy aktualnie 16:40, więc o 17:10 się widzimy z powrotem. No i zobaczymy, ile nam się uda wbić. Aktualnie mamy 465 DD, także nieźle. No i dobra, widzimy się za chwilę. Okej, znalazłem jeszcze drugą osobę z Discorda i daje nam takie pety jeszcze, żeby pomóc. Także bardzo fajnie. Oczywiście akceptujemy, damy jej jeszcze tutaj 350 tokenów za pomoc. No i dobra, czy da ready? Dała ready, zobaczcie. Jakie potężne pety. Dobra, podmieniamy sobie szybko. Mamy kolejnego peta za topkę. Zakładamy go od razu. Dobra, jest. Tutaj mamy kolejne wielkie jakieś potwory. Cyk, cyk, zakładamy. Dobra, podmieniamy kolejne. Devil Gem jakiś. Potężnie tu jest. Dobra, zamieniamy tego na portala. Tego zamieniamy, tego też. Dobra, cyk, cyk. Tego aksolotla zamieniamy. Dobra, tego też zamieniamy. Equip. I mamy wszystko, tak. Mamy wszystko, także niesamowicie tu jest. Zobaczcie, jak te kliki lecą w ogóle. Dobra, ja farmię dalej i widzimy się o 17. Ok, a więc minęło pół godziny. Jak widzicie, wbiliśmy już 6.27 TDD. Także zobaczmy, ile nam brakuje jeszcze do top 100. Przypominam, że minęło tylko 30 minut dopiero, a jeszcze nam zostało półtora godziny z tymi petami. Bo pożyczyłem je wszystkie na 2 godziny. Zobaczmy, ile brakuje. O, zobaczcie, Holix jest na 100. miejscu. No tego robimy zaraz. Już malutko brakuje do niego, także elegancko. No i co? Ciśniemy, ciśniemy. Tutaj w Pets Power mamy już trzecie miejsce. Także ciekawie. No i dobra, ja wracam, farmimy dalej. Dobra, ciśniemy dalej. Widzimy się za kolejne pół godziny. Okej, właśnie mija godzina, odkąd mam te pety. Jak widzicie, mam 12.22 TDD. I jak można zauważyć, nad moją głową już jest topka 50. Także potężnie poszliśmy do góry. Zobaczmy tutaj w sezonowej. Zobaczcie, tu już mamy 57 miejsce. Okej, zobaczmy jeszcze normalną. Przejdźmy na górę. I tu jest 50 miejsce. Także nieźle. Dobra, farmimy dalej. Dobra, wracamy na Halloween i farmimy dalej. Widzimy się za kolejne pół godziny. Okej, lecimy z trzecim raportem. Jak widzicie, mamy 30 topkę już. I 18,5 TDD. Także nieźle to leci. Przejdźmy na spawna szybko.
Zobaczmy tą topkę. Okej. Cyk, mamy topeczkę. I tu mamy 30. 33? Okej, tu jest nieodświeżone jeszcze. Mamy 18,5. Ile brakuje do top 25? Myślę, że może się udać. Top 25, także elegancko. Tutaj mamy top 1 w ogóle. Także nieźle. Mamy najmocniejsze pety tak naprawdę w grze. Dobra, wracamy i farmimy dalej. Okej, ostatni raporcik. Mamy 21.32 TDD. Także nieźle. 27 miejsce w topce, ale to chyba nie jest odświeżone jeszcze. Mamy 18:30. Także czas dobiega końca. Bo w 2 godziny nieźle się udało wbić. Zobaczmy sobie w sezonowej topce. 26 miejsce, okej. Ładnie. Zobaczymy w ogólnej. Czy udało się wbić top 25? Zobaczmy. Okej, jeszcze nie. Mamy top 27, także nieźle. Okej. Tutaj top 1 ma przewagę, no potrójną praktycznie. Okej, zobaczmy tutaj, ile top 100 ma. No, raczej się uda to utrzymać. Dobra. Oddamy P dla tych ziomków. Dajemy trade dla pierwszego. Miał to, miał to, miał to. Czekajcie, muszę zrobić sobie screena, co on miał tak naprawdę, żeby dobrze oddać. Okej, 4 te pety. 5 tych. Dobra. Chyba zapamiętałem. To, to, to. I miał same te. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Tego. Dobra, i to wszystko. Z tego, co mi się wydaje, tak, to będzie wszystko. Dobra, oddajemy. Dzięki wielkie. Dla ziomala. Stop 1. Dobra, i oddajemy jeszcze dla drugiej osoby. To jest tutaj. Ok, to są takie pety. Pixel Portal, to, to, to. Dobra, lecimy. To, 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 Pixel Portal, T2. To chyba też 2. I do tego to.
I wszystko. Dobra. Elegancko. Także topeczka wbita. Elegancko. Ja na razie kończę swoją przygodę z RCX-em. Topeczkę, jak widać, udało się wbić. Mamy top 1 nawet w petach. Także bardzo fajnie. A jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę oraz zasubskrybujcie mój kanał. No i niedługo lecimy z Timber Champions, nową grą Roxka. Tam też będziemy na pewno wbijać topeczkę. Także siemano i do zobaczenia w kolejnych filmach. Siema!